Marta Padiuczenko, dwudziestego drugiego października. Witam i zapraszam na poniedziałkowe wydanie magazynu miejskiego. A w dzisiejszym programie ambasador Rosji w Zamościu, inauguracja trzeciego wieku, jesienne nuty i słowa, Polska dla wszystkich. Ambasador nadzwyczajny i pełnomocny Federacji Rosyjskiej w Polsce Aleksander Aleksiejew przebywał z kilkugodzinną wizytą w Zamościu.
Aleksander Aleksiejew, ambasador nadzwyczajny i pełnomocny Federacji Rosyjskiej w Polsce, osiemnastego października odwiedził Zamość w odpowiedzi na zaproszenie prezydenta Zamościa Marcina Zamoyskiego. Wizyta rozpoczęła się w zamojskim ratuszu, gdzie ambasador Aleksiejew spotkał się z prezydentem Zamojskim. Jednak głównym celem wizyty ambasadora był jego udział w odsłonięciu i poświęceniu krzyża na cmentarzu jeńców radzieckich.
Для меня, я считаю, это не только большая обязанность, но и большая честь быть сегодня здесь.
Dla mnie to nie tylko obowiązek, ale też wielki zaszczyt i honor być tutaj dzisiaj.
Это люди, которые погибли за то, чтобы мы жили в той Европе, в которой мы сейчас живем.
Leżą tu ludzie, którzy zginęli, byśmy teraz żyli i mieszkali w wolnej Europie. To są ludzie, którzy zmarli za każdego z nas.
Это люди, которые погибли за каждого из нас.
Ta sytuacja, że jesteśmy tutaj dzisiaj, to jest minimum tego, co możemy dla nich zrobić.
Поэтому то, что мы сегодня здесь, это минимум того, что мы можем для них сделать. То есть память о каждом из тех, кто погиб, должна быть для нас всех священна.
Pamięć o każdym, który tutaj zginął, musi być dla nas najważniejsza.
Ciał jeńców radzieckich.
Zostało tam odprawione również nabożeństwo za spoczywających i poległych w tym miejscu żołnierzy Armii Radzieckiej.
Na tym miejscu spoczywa szesnaście tysięcy żołnierzy i w tym ośmiu generałów. W sposób ludzki po prostu. Ci ludzie tutaj pochowani, e, ich rodziny zapewne nigdy nie dowiedziały się, gdzie ojcowie, mężowie, bliscy spoczywają. I dlatego też w sposób chrześcijański chcieliśmy to miejsce upamiętnić. Wśród ofiar tutaj pochowanych bardzo wielu żołnierzy było ludźmi wierzącymi i wreszcie po tylu latach doczekają się, aby na miejscu ich spoczynku stanął symbol chrześcijański, Krzyż Święty.
Uroczystościom przewodniczył Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Abel w asyście duchowieństwa, a także proboszcz miejscowej parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem brata Alberta, ksiądz Jan Borowski. Ambasador Rosji, który przyjechał do Zamościa wraz z małżonką, odwiedził także cerkiew pod wezwaniem świętego Mikołaja Cudotwórcy.
Uniwersytet Trzeciego Wieku zainaugurował swój rok akademicki. Studentów w tym roku jest ponad trzystu.
Gaudeamus Igitur zabrzmiało dla słuchaczy Zamojskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku dziewiętnastego października, tradycyjnie już w Centrum Kultury Filmowej Stylowy w Zamościu. W tym roku słuchaczy jest ponad trzystu, a ich wiek wynosi plus pięćdziesiąt.
Ludzie starsi coraz dłużej żyją. Czas między zakończeniem pracy zawodowej a kresem życia, bo tak trzeba to powiedzieć, jest coraz dłuższy. Cywilizacja ciągle idzie do przodu, powstają nowe środki komunikowania się, wiedza bardzo szybko się starzeje. Wobec tego, żeby nadążyć za współczesnością, trzeba tę wiedzę odświeżać, trzeba uczyć się również posługiwać między innymi komputerem, komórką, korzystać z internetu. Wobec tego edukacja ustawiczna, w tym eduka- czyli uczenie się przez całe życie, to właściwie wymóg czasu.
Wachlarz zajęć słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku jest bardzo szeroki. Wykłady prowadzone są od poniedziałku do piątku, a słuchacze mogą wybierać zajęcia.
Do wszystkich słuchaczy adresujemy tak zwane wykłady ogólne. Dotyczą one tematyki zdrowotnej, ekologicznej, historycznej, ogólnospołecznej Unii Europejskiej. Ponadto pracują zespoły, a więc już specjalistyczne grupy, gdzie ludzie chcą swoje zainteresowania rozwijać lub dowiedzieć się czegoś, czego nie mogli na przykład dowiedzieć się w czasie nauki szkolnej, a już nie mówiąc w trakcie pracy zawodowej. W czwartki więc są wykłady zespołu wiedzy o literaturze i zespołu wiedzy o sztuce. W tym roku też musieliśmy dokonać podziału słuchaczy na grupy, jeśli chodzi o wykłady ogólne. Jest, jest nas już tak dużo, że żadna sala wykładowa Wyższej Szkoły Zarządzania i Administracji nas nie mieści.
Podczas uroczystości prezes stowarzyszenia Zofia Piłat wręczyła dyplomy pamiątkowe z okazji jubileuszu dziesięciolecia Zamojskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wykład inauguracyjny na temat psychologicznego wymiaru czasu w życiu człowieka wygłosiła profesor doktor habilitowana Stanisława Steuden. Odbył się także koncert zespołu wokalnego Gaudeamus Zamojskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Recital Jerzego Burdy, a także wieczór autorski Rajmunda Edwarda Duławskiego odbył się w ubiegłym tygodniu w Zamościu.
Jesienne nuty i słowa to tytuł recitalu Jerzego Burdy oraz wieczór autorski Rajmunda Edwarda Duławskiego, które odbyły się w ubiegłą sobotę w Zamościu. Panowie zaprezentowali swoją twórczość w asyście Marii Duławskiej, żony Rajmunda Duławskiego, a także Krystyny Rybińskiej-Smyk, wiceprezes Zamojskiego Centrum Wolontariatu. Spotkania odbywają się przy okazji zmian pór roku, zatem mamy do czynienia ze spotkaniami wiosennymi, letnimi, jesiennymi i zimowymi. Publiczność była zachwycona twórczością obu panów.
Nim przyjdę do ciebie, pozwól mi jeszcze zasmakować słodyczy soli prawdy, bym mogła na nowo zgłębić gorączkę bieli śnieżnej.
siedemnastego października w Zespole Szkół Społecznych rozstrzygnięto konkurs Polska dla Wszystkich.
Polska dla Wszystkich to ogólnokrajowa akcja organizowana z inicjatywy Koalicji Razem przeciwko antysemityzmowi. W konkursie udział wziął Zespół Szkół Społecznych imienia Unii Europejskiej. Konkurs plastyczny zorganizowany w związku z tą akcją rozstrzygnięto siedemnastego października. Plakaty zostały wystawione na sztalugach i oglądali je przybyli goście. Jury wybrało sześć najlepszych. Pierwsze miejsce zajęły Olga Piotrowicz, Ewa Brogowska, Klaudia Schulz oraz Olga Borucka z klasy czwartej B. Druga nagroda została wręczona uczniom klasy szóstej B Maciejowi Wnukowi, Jakubowi Wyłupkowi oraz Jakubowi Jarskiemu. Jagoda Zirebiec i Marta Mystowska z klasy trzeciej B gimnazjum zajęły trzecie miejsce. Wszyscy uczestnicy konkursu plastycznego na plakat kolaż pod nazwą Polska dla wszystkich, Zamość dla wszystkich otrzymali podziękowania.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.